Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czarny. Dzisiaj zagramy sobie w RTL Ski Jumping 2007, odcinek 21. Już odcinek 21. Ostatnio szło nam jak po grudzie, chociaż w ostatnim odcinku pobiliśmy rekord skoczni i już jest trochę lepiej. Już jest nawet, powiem, pozytywnie, bardzo dobrze nas Czarny zaskoczył. Pobił rekord skoczni, dobra, lądowanie telemarkiem. O kurwa, nie posmarowałem nart, sorry, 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 sorry. Przepraszam, przepraszam, chciałem, ale nie mogłem. Dobra, Benjamin Lager rekordzistą, państwo Finlandia, wielkość skoczni 127, rekord 120. Może rekorda pierdykniemy, to by było bardzo pozytywne. A na razie skupmy się na tym zadaniu. Trzeba się tak chyba słabo wybić jednak. Trochę. Na razie najazd na próg jest najważniejszy. O, wybiliśmy się słabo, zobaczymy to, czy to tak miało być. Kurwa, za mocno żeśmy się wybili, ja cię pierdzielę. No trudno, nie udało nam się, no. Zadanie niezaliczone. Chociaż może żeśmy się jakimś cudem zmieścili, ale szczerze w to wątpię i to... Bardzo w to wątpię, przeskoczyliśmy, bo było 78 a 84. No niestety. Zadanko niewykonane. Tak jest. 85, no pół metra kuźwa, no to żeśmy dodupcyli. 22,2 BMI, dobra, wszystko jest ok, smarowanie. Zapomniałem sobie posmarować, sami żeście to widzieli. Dobra, Puchar Świata 26-27, to już końcówka. Turniej norweski, turniej 2 z 4. No, no, no. Nie wiem, jak stoimy w tym turnieju norweskim. Ale zaraz się przekonamy.
Today we welcome you from a town.
Paszet.
I have Colin Phillips with me, an institution in Dutch ski jumping, if I may say so.
O kuźwa, musimy skakać w kwalifikacjach.
<laughs> Well, credit where credit is due, sir.
O, 16 numerek, no tak przecież. Dobra, boczny wiatr, nie są aż takie złe warunki, jakby to powiedzieć.
I'm happy to be here too. Hello, ladies and gentlemen.
Najazd na próg.
Good to have you with us for another event in your hands.
Na razie trochę mi znosi kuleczkę, super wyjście z progu. Pozycja V w locie. A, no to będziemy prowadzić, wiadomo, awans jest. Ale przypominam, że startujemy z 16 numerem, to już taki rewelacyjny skok to nie był.
So we have to
Sami zobaczmy na reakcję czarnego, no. Po prostu skok przeciętny. O kurwa, żebym się ucieszył. Nie, dobra, nie ucieszyłem się, sorry, myślałem, żebym się ucieszył niechcąco, ale żebym się nie ucieszył. No. Plusiki, siódme miejsce dopiero, no słabo. Ja myślałem, że będą jakieś, prawda, takie lepsze rezultaty, wiadomo, nie?
Maybe we should talk about
Te sprawy, rezultaty, wszystko o to chodzi.
as in many other sports, they make partly
Dobra, boczny wiatr. Tutaj kuźwa najazd na próg ważny w tym momencie.
I wonder why. They also achieve impressive distances.
Czarny, skup się. Tylko żebyś się nie zesrał.
Record is held By the Austrian Flaschko.
Olojo. Ale leci, dobrze leci. Dobry skok! Będziemy prowadzić w tym momencie. A przypominam, że startowaliśmy jako siódmy od końca. Bardzo dobry rezultat, 99,5 punkta. Dobry, dobrze, czarny, tak, tak. Ja czułem, że on skoczy, ja czułem. Czułem, że on skoczy.
Let's take the
Żeby się nawet nie ucieszył, bo żem, kuźwa, że nie wiem. <gasps> Trzecie miejsce, widzieliście? Ja. 215, 99 to 115, 116, 117 punktów.
visibility is poor here because of the heavy snowfall.
Na oko, ażeby utrzymać miejsce na podium.
He would be half blind on his takeoff.
Dobra, zobaczmy, czy czarny to zrobi.
The hard work and training
Perfekcyjne wyjście z progu, trochę mi się łapa zaczęsła.
and the skis.
Ale... Jest! To będzie chyba podium! O! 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 Dobra. 116,2, no będzie bardzo ciasno, bardzo ciasno. No nie wiem, czy nam się udało, kuźwa, no ciasno będzie, ale ucieszmy się. Ciaśniutko, ja żebym to liczył tam, no, ale powinno... Tak! 1/10, mówiłem, że będzie ciaśniutko.
At the moment, but it should
Jest podium. Drugie miejsce nawet! O stary, ten Petersen też był.
the final ladies and gentlemen. After a thrilling competition,
Puchar świata na... O, nie musimy się kwalifikować. <gasps>
go for gold.
Na podium jesteśmy w turnieju norweskim.
Cheerio.
Bardzo dobrze. No to jest coś pięknego, o to chodziło. Super, po prostu super. 12 tysięcy euro. 5 tysięcy, pniesz się w górę. Wiem, że się pnę w górę, kuźwa. To on mi będzie mówił, że się pnę w górę, jak ja sam wiem, że mi się pnę w górę. Po co on to powiedział? Nie wiem. 92, 105, Lillehammer. No tak nawet trochę się trzeba wybić chyba. Średniawo. Nie za dobrze, nie za słabo. Lecz w sam raz, prawda? Peter Zemła, rekordzista. Ktokolwiek to jest, po co to jest, na co to jest. Dobra, czarny. Czarny coraz lepiej skoczy. Myślę, że powinno być zaliczone zadanie. Tylko żeby nie wybijać się perfekcyjnie, to nie wolno. Uwaga. Słabe wyjście z progu, o to chodziło. Ale czy żebym nie przesadził? Nie, jest telemark, jest lądowanie tam, gdzie powinno. O to chodziło! Tak jest. Ty, dostaliśmy od Włocha 18... 19 od Francuza, no jak tak w zawodach. Jest ruska 19, tylko nie weszła. Uciesz się. O kurwa, uciesz się, no pojebało? Pojebano chłopak, no chory. Musimy iść z nim do psychologa. Wstępne badania żeśmy zrobili oczywiście, no wykryliśmy niedojebanie mózgowe. No ale cóż. Chłopak dobrze skacze, więc trzeba mu dać szansę po prostu. Może się wyleczy kiedyś. BMI nam spadło, ile ważymy? 71, 80. No. Ja też żem ostatnio schudnę, więc myślę, że jest dobrze. 24 z 27 i 3 z 4. No mamy szansę na jakieś osiągnięcie ogólnie w Pucharze Świata, bo wiadomo, mamy 15 miejsce w walce o kryształową kulę, więc już nic nie kurde osiągniemy.
Colin Phillips, ladies and gentlemen, is one of the big Games in British ski jumping.
No ale cóż. Nie skaczemy, nie, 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 nie. Jak mamy taką okazję, to po co?
The Nordic tournament continues.
Jakie notki? 104,7, no to jest do osiągnięcia. Wiadomo, chłopaki chyba lepiej skoczą w kwalifikacjach.
No mistake. He simply has to try to perform better, do better jump.
Dobry wiatr! Ja już to widzę. Poszedł.
Otherwise, he might never rank among the top 20.
Już to widzę, że są dobre warunki. Ale czy czarny to wykorzysta? Najazd na próg? Kurwa, no nie, złe wyjście. Znaczy złe, no średniowaty. Takie trendowaty, jakbym to powiedział.
His many fans out there on the screen.
Jaka to będzie nota? To jest najważniejsze. No, 47,7, 4, 104,9, no.
Look landing. You know, skis parallel is
Dobry rezultat. Jak będą skakać chłopaki tak jak w kwalifikacjach, to mamy szansę na podium. Uciesz się. Dobrze, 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 dobrze. O to nam wszystkim chodziło.
I
No, a widziałem, że chłopaki lepiej skoczą.
think we've
No ale cóż. 104, no to kurwa, trzeba daleko.
It's a name when it comes to sports, but it's a small town with only 26,000 inhabitants.
Oluju. Pod rekord skocz. Żeby marzyć o wysokim miejscu. Dobra, najazd na próg. Zapieprzyliśmy w pierwszym skoku wyjście z progu.
You could use this documentary in a video to teach the youngsters perfect
Kurwa, łapa mi się trzęsła. Czy dolecimy tam, gdzie powinniśmy? No ledwo.
and it looks very.
Ale jest idealne lądowanie, trochę mnie zniosło później na... Bez komentarza to pozostawiam. No słabo. Słabo. Ale coś mi to kuźwa łapa się trzęsie, jakoś zimno coś kurwa jest. Aleluja. Dobra, szóste, no ale...
These are the results of today's competition, ladies and gentlemen.
Nie wiem, kto tam... Dobra, nad... Oluju!
The day cheered by next time things will turn out.
Schneidera musimy uważać. Uważać, Boże, uważać na Schneidera. Nie może być w żadnym wypadku przed nami Schneider. To jest naszym priorytetem w następnych zawodach. Myślę, że będzie bardzo dobrze. Schneider za nami, powtarzam, musi być. Ale mamy hajsu. W najbliższym czasie odwiedzimy sklep. A na razie przejdziemy do dodatkowego treningu. Co najmniej 63 punkty lądowania telemarkiem. Myślę, że to będzie banalne, tak jak nazwisko w wymowie Naoya Kashio. Tak jest. 115 metrów. Rekordzista. Może, a może nam się uda i go pobijemy. Prawda, rekorda pierdykniemy. Kto to wie? Tylko czarny w swojej podświadomości. Dobra. <gasps> Super wyjście z progu, ale wieje, kurwa, może być problem z telemarkiem. Ale jest telemark. Jest telemark elegancko. Wszystko wyszło tak jak trzeba. 84 punkta, wiadomo, skok niezbyt dobry, no ale to jest tylko trening i trening zaliczono, o to chodziło, możesz się ucieszyć. Pozwalam. Pamiętaj, że tylko za moim pozwoleniem możesz się cieszyć, czarnuchu.
No ładuj się szybciej, dobra, już. Siup, siup, siup. A pierdykniemy tak. Nie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak? Tak. Trenuj. Ta motywacja tutaj, widzicie? Odstaje jakby. 70,5 kilo ważymy. Bierzemy, zarobimy sobie trochę hajsu, jakaś ciota. Myśli, że nas pokona chyba, poluj. No i ostatnie zawody z cyklu turnieju norweskiego, wliczające się w Puchar Świata.
Hello from the capital of Norway. I have a special guest today, Colin Phillips.
Spadliśmy, o kuźwa!
Saying that it's a stroke of luck in a certain way.
Nawet żebym się nie zorientował, szczerze nie patrzyłem na generalną klasyfikację po zawodach.
No, I take it as a compliment.
Tylko skupiłem się na tym turnieju norweskim, w którym mamy szansę
To be. This is the Nordic tournament.
racjonalne na drugie miejsce.
It's gonna be an exciting event.
O kurwa!
Nothing's decided yet, not even at the top.
Widziałeś ty? Ledwo wylądował. No ale awans jest, no wiadomo. Chyba. Nie no, jest awans. Znowu Holender kurwa sędzią, no pojebało ich do reszty. Gdzie to Holender, co to ma pojęcie? 21. Kuźwa, gdzie jest Schneider? Jeszcze nie skoku. No tak, bo będzie wysoko i po nas.
A ski jumping victory in Oslo.
To musimy teraz pierdyknąć skoka jak kurwa nigdy.
That's as a tennis player, isn't it, Colin? Well, that's true. It's one of the greatest things
Jest super wyjście z progu.
native land and on the oldest ski jump in the world to boot.
Ogólnie średniawo, po prostu średniawo. Wiadomo, teraz oddupcymy ich wszystkich kurwa do reszty. Ale ja chcę walczyć o podium, no ale to nie będzie realne. Kurwa, trudniej się skacze, jak się skacze wcześniej, jakby wam to powiedzieć, że na przykład z 20 numerem, jakbym tak skakał z wyższym numerem, to wyglądało to zupełnie inaczej. Na 8. miejsce jest Schneider.
The field of skiing
Widzisz drugiego Schneidera?
only the best 30 athletes will come back.
Jest, 19, chuj z nim. Kurwa, nie pamiętam. Sorry za przykład. No i nie pamiętam.
Even the weather eager to
Kto był na czwartym miejscu w generalce? W sensie w turnieju norweskim w klasyfikacji.
Record distances today.
No kurwa, no no. Skoczymy, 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 nie ma takiej... Perfekcyjne wyjście z progu, ale coś i kurde...
Arm posture, no fidgeting, no arm movement, and it's far over the skis either.
Jest! Widzieliście to idealne lądowanie?
The wax is
Chyba, że się to widzieli, tak jest, 114 punkta. Będziemy prowadzić w pizdu.
Should be.
Siup, w bok. Jest, uciesz się. Uciesz, dobrze, czarny, o to chodziło. Jak tu staniemy z tym wszystkim? Szóste?
Ladies and gentlemen,
Na 14 awansowaliśmy z chuj. Jest drugie! O kurde! O 0,9 punkta, ale tu zdobył Andrzej Malkowicz, był za nami Petersen, no dobrze. Jest!
See you next time. See you.
Czarny Polak. Na drugim miejscu w turnieju norweskim. Coś pięknego. Coś wspaniałego. Naprawdę. Okej. Jakiś tam pierdalamento było. Puchar świata w lotach. Przejdziemy. Smarowanie. Kurwa nie! Trening! A! Jak to cofnąć? Przecież tu jest trening. Anuluj. Smarowanie. Przecież kurwa, jak jestem niedodupcony zwierzę. Dobra, czekaj. Zajmie 62 punkty. Fuuu. Roland Krusic, 185 metrów rekord. Nie wiem, jak się czarny spisze w lotach. Nie mam bladego pojęcia. W ogóle czemu tylko dwoje zawodów jest? W lotach? Nie, było wcześniej też w lotach, co ja pierdzielę. Tylko skakałem jak cipa. O kurde. O, podeszły do tego gamy. Jakie było zadanie? Nie mam pojęcia. Tak zdupcyć wyjście z progu, a skoczyć nawet przyzwoicie. 2,8 punkta. Śmieszkowate. Śmieszkowata sytuacja, tak to mogę określić. Dziwna sprawa. No, 62 punkty to wiadomo. Pozytywnie wszystko. Trenuj. 2,7,5. Ranking, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. Turniej, to jedyny puch. 18 miejsce. O, nie mamy szans na nic. Terminy wyjazdów. Gdzie jest Puchar Narodów? Też się skończył. Na którym? Sprawdzimy wszystkie rankingi, czekaj. Puchar Świata daleko. Turniej daleko, turniej norweski daleko. Puchar Świata daleko, Puchar Świata w lotach daleko. Na drugim! Był już podium w tym sezonie. Okej, dobra. Kombinezony. Nie, musimy nazbierać gdzieś tak ze 100 tysięcy. Dobra, zakończymy na tym. Żegnam się z wami bardzo pozytywnie. Czarny zdobył srebro w turnieju norweskim. Tak, dobra. Mam nadzieję, że się podobało, a jeśli tak, zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj. Na razie, cześć!